tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Zwróćcie uwagę, szanowni autorzy tego projektu, w proponowanej zmianie artykułu 115a bazowej ustawy w paragrafie 8 chcecie, żeby było napisane: organ egzekucyjny przekazuje wierzycielowi przypadające mu należności pieniężne, jeżeli wynoszą one więcej niż 20 zł, przecinek, chyba że dochodzone należności pieniężne nie przekraczają tej kwoty. Po co to tak pisać, że jeśli A, to B, a jeśli nie zachodzi A, to również nie B? Panie ministrze, to naprawdę ktoś śpiący był, jak to pisał. W innym miejscu z kolei jedna rzecz mnie cieszy, że jest mowa o gotówce, <laughs> że w tym projekcie zmiany ustawy jest mowa o gotówce, czyli że jakaś gotówka może jednak będzie w przyszłości przewidywalnej, ale nawet tam w projektowanej zmianie artykułu 105d proszę zwrócić uwagę, że brzmi to po prostu niemądrze i proponuję, żeby pan zwrócił uwagę
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Jan Szopiński z Lewicy. Bardzo proszę.
jeszcze na coś, o czym zaraz panu powiem, jak mi pan marszałek wyłączy mikrofon.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie panu, serdecznie.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.